A na Heli jeszcze dalej?
No kawałek dalej. Siemanko, siemanko, dzisiaj jest drugi dzień już, odkąd tu jesteśmy. Wczoraj przyjechaliśmy, więc nie było też czasu, żeby to nagrać. Co tu ciekawego, jesteśmy w Jastarni, czyli Półwysep Helski. Pogoda nas nie rozpieszcza za bardzo. Z tego co widziałem, zaraz wam pokażę. Ale chmury są. Mam nadzieję, że nie będzie deszczu, że trochę jeszcze pozwiedzamy. Jest godzina 10, więc czas na śniadanie, późne śniadanie. Dopiero co wstaliśmy, zmęczeni po podróży. No, a tak wygląda pogoda dzisiaj. Za dobrego widoku nie mamy, bo mamy pierwsze piętro. Ale tak to wygląda. Chmury. Sprawdzimy jeszcze pogodę, czy nie pada. Wypożyczyliśmy rowery, teraz jedziemy na krótką przejażdżkę. Jesteśmy na półwyspie, jedziemy w stronę chałup.
No. Żeby ostygło.
No tak myślałam się. Jest jak ślicznie.
Mega. Pokaż. Moja żona, która otwiera napoje.
Taka butelka jest ostra.
Taka wycieczka rowerowa z Jastarni do Kuźnic i trochę za Kuźnicami jesteśmy, także 8 km w jedną stronę i z powrotem, to 16 będziemy robić. Bardzo fajna opcja tutaj. Mega fajne ścieżki są tutaj na półwyspie dla rowerów, ok. Z Jastarni, z wypożyczalni aż do chałup dojechaliśmy. 13 km. Nie wiem w sumie czemu do chałup, ale widoki bardzo przepiękne były. Blisko, blisko wody i pogoda nam dopisuje, także każdemu, kto będzie miał okazję, to bardzo polecam. Wcześniej miałem na sobie jeszcze kurtkę założoną, teraz się pogoda zrobiła. Musiałem zdjąć, ale już do krótkiego się nie będę rozbierał, bo może mnie przewiać. Ja też. Ja też.
No i co? Koniec naszego krótkiego weekendowego wypadu. Wymeldowaliśmy się z hotelu, byliśmy jeszcze w Helu, ale to nie koniec naszego urlopu, bo teraz jedziemy w nasze rodzinne strony, do rodziny Oli i mojej.